Od wielu lat mam do czynienia z magią na wyciągnięcie ręki. Obecne czasy jednak wymagają innych rozwiązań. Dziś będzie też magicznie, ale głównie logicznie i technicznie.
Witamy Państwa w showroomie cyfrowej transformacji firmy Statim, w którym technologia xledpro w połączeniu z technologią Logitech sprawia, że magia tutaj dzieje się każdego dnia.
Dzisiaj przekonacie się, na czym polega prawdziwa magia Logitecha. Okej, wytłumaczcie mi bardzo proszę, facetowi, który spędza wiele czasu online, co to jest za produkt i jaka jest dzięki niemu droga do skutecznej komunikacji w tym świecie.
Droga do skutecznej komunikacji w dzisiejszym świecie, moim zdaniem, to jak najdokładniejsze odwzorowanie spotkania twarzą w twarz w świecie wirtualnym. Starając się to uzyskać, musimy zadbać o jak najlepszej jakości dźwięk oraz obraz.
Super.
Należy pamiętać o tym, że w dobie obecnej hybrydowej pracy zrezygnowaliśmy tak naprawdę z ponad dziewięćdziesięciu pięciu procent spotkań na żywo z wiadomych przyczyn i wszystkie spotkania biznesowe są prowadzone online. Więc bardzo ważne jest też skupienie się na tym, żeby ten przekaz niewerbalny, czyli obraz, dźwięk, mimika twarzy, żeby to było jak najbardziej zbliżone do, do prawdziwego spotkania. Bo tak naprawdę sam dźwięk no, nie odda nam tego, jakie reakcje wzbudzamy w, w naszym rozmówcy.
Wiem coś o tym jako iluzjonista i tutaj klub programu. Co to jest i jak mi to może pomóc w każdej wideokonferencji?
Rallybar jest bardzo zaawansowanym rozwiązaniem służącym do wideokonferencji. Znajdziemy w nim wszystkie elementy, o których właśnie sobie powiedzieliśmy, czyli zintegrowane systemy dbające o to, żeby nas dobrze było widać oraz słychać.
Coś jeszcze do dodania?
Yy, tak, yy, bardzo istotne jest to, że główna kamera ma optyczny i cyfrowy zoom i mamy tutaj drugą kamerę, która pozwala nam na policzenie na przykład ilości użytkowników, którzy biorą udział w wideokonferencji. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest zaimplementowana technologia RightSense. Mówię tutaj o bardzo dużej poprawie jakości jeżeli, i korekcji, jeżeli chodzi o dźwięk, obraz i o światło. I tutaj na świetle chciałbym się skupić jako użytkownik najbardziej, ponieważ bardzo często sale konferencyjne w dużych biurowcach są przeszklone. Jest duża ekspozycja światła i zazwyczaj to się kończy tak przy zwykłych kamerach, że my jesteśmy czarną plamą, a wszystko za nami jest jasne. Dzięki tej technologii mamy stuprocentową pewność, że będziemy dobrze widzieli w każdych warunkach oświetlenia.
Jasne, czyli tak naprawdę chodzi nie tylko o podążanie za osobą, czyli chodzi o dobre wideo, ale też chodzi o świetnej jakości dźwięk.
Tak?
Tak jest.
To co, podsumowując w dwóch zdaniach?
Rally Bar jest urządzeniem, które integruje wszystkie technologie, o których sobie dzisiaj powiedzieliśmy, w tej jednej obudowie. Znajdziemy w nim dwa wysokiej jakości głośniki, sześć mikrofonów oraz dwie kamery. Pierwsza kamera w rozdzielczości cztery K, posiadająca, tak jak Karol wspomniał, zarówno cyfrowy zoom, jak i optyczny, oraz dodatkowa kamera, o której jeszcze raz wspomnę. Znajduje się ona tutaj. Pozwala nam między innymi na policzenie liczby uczestników spotkania, co pozwala na przykład administratorowi dowiedzieć się, czy sala, w której ta kamera jest wykorzystywana, jest optymalnie wykorzystywana przez użytkowników. Tak? Czyli liczba osób, które się tam znajduje, rzeczywiście odpowiada projektowi tej sali.
Super. I to był nasz pierwszy bohater. Kolejni bohaterowie Logitecha w następnych odcinkach również ze szczyptą magii. Do zobaczenia.